Witamy w wiadomościach futbolowych Ligi Szóstek i witamy z Ligi D2. W tym tygodniu wszystkie mecze odbyły się w tej lidze. No i na początek Pustynne Lisy przegrały z Gdowem. Widać, że Gdów wraca na właściwe tory. No i wygrał swoje spotkanie po zeszło, no dokładnie.
Po porażce z Frytkami przed świętami. Tak, no Gdów United tutaj pewnie pokonał Pustynne Lisy, dla których była to pierwsza porażka w sezonie. Po remisie i zwycięstwie, no teraz przyszła kolejna porażka i rzeczywiście Gdów chyba powrócił na właściwe tory. Mówiliśmy o Frytkach belgijskich, one znowu wygrały i znowu nieznacznie, bo różnicą jednego gola Frytki są w tym momencie na pozycji lidera właśnie dzięki bezpośredniemu meczowi z Gdowem. Natomiast no, bilans bramkowy spośród drużyn, które mają 3 punkty, no to akurat Frytki mają najsłabsze. Zwraca uwagę zwycięstwo FCT, trzecie z rzędu. Zespół ten już poprawił po trzech meczach tego sezonu swój najlepszy sezon, w którym to dwa razy wygrywał, dwa razy remisował, więc już
No, niesamowita przemiana, można powiedzieć, tej drużyny.
tak, więc już widać, że ten <laughs> sezon, niezależnie od tego jak się skończy, FCT będzie mogło zaliczyć do udanych i swoich najlepszych. Wygrał też trzeci mecz z rzędu Amadeus, on pokonał Wielką Szóstkę. Każdy z tych meczów Amadeusa mniej więcej w podobny sposób drużyna wygrywa. Podobnie z CBB, taki sam wynik teraz z Wielką Szóstką. No i oprócz tego CBB, które pierwsze dwa spotkania przegrało, tym razem pokonało GS Steve. Pierwsze zwycięstwo w sezonie także odniosły Bambaryły. W meczu, jak to na fanpage'u CC Attack pisano, meczu na szczycie, tylko w nawiasie też adnotacja, żeby odwrócić tabelę. Bambaryły pokonały 2-1 CC Attack, to był mecz o pierwsze zwycięstwo w sezonie.
No i CC tak dalej nie znalazły swojej formy.
Tak nie znalazło swojej formy. Samoobrona, która zdobyła pierwszy punkt remisując w poprzednim sezonie, w poprzedniej kolejce, teraz przegrała z Football Heaven wysoko 2-7. Mamy trzy zespoły bez wygranej. To jest właśnie Samoobrona, CC Attack i Global Team.
Więc tak jak pisali na fanpage'u CC Attack, tych meczów na szczycie, tylko że dolnej połówki tabeli też będzie kilka.
Będzie jeszcze kilka. Też przegrały właśnie Adebayory, więc one, no mamy kilka zespołów z 3 punktami. Cała dolna połówka to zespoły, które nie wywalczyły więcej niż 3 punkty. No i zobaczymy.
No więc to będzie zacięta walka o to, żeby jak najwyżej.
No ja myślę, że też Global Team, które miało 2 remisy, myślę, że może być rozczarowany po meczu z FCT. Natomiast no ostatecznie, tak jak mówiliśmy, FCT wygrało trzeci mecz z rzędu, no i jest w czołówce tabeli.
Zgadza się. Zobaczmy na szóstkę tygodnia. No i zapraszamy na wiadomości już za tydzień.